Siemanko widzowie, a to witam was w kolejnym odcinku, tym razem z gry Medieval Dynasty.
Ja jestem w tle, bo gram w Robloxa.
W razie czego jesteśmy z koleżanką
Czerwoną!
moją koleżanką czerwoną i odpalam mój serwer, świat, na którym mam już trochę rzeczy porobionych, ale nie aż tak dużo, bo pamiętajcie, że to jest sezon drugi. Sezon drugi Dynasty. I zobaczcie, tak się oto prezentuje moja wioska. Tutaj mam studnię.
Ja nie znam tego.
Studnię tu mam. Dobra, narobił mi coś ten pracownik. Dobra, 4 drewniane łyżki, to dobrze. Idę nimi pohandlować.
To jest twój niewolnik, twój parobek. Pracuje za nic.
Historia u Niegosta, no proszę, co teraz? Znowu.
O!
A, z Samborem, to zaraz to wykonam, moi drodzy.
Już prawie. Jestem
Ale najpierw...
coraz bliżej końca.
O, zmienili coś. A, bo się aktualizowało i to zrobili, dobra. Fajnie.
Dobra, na tym najbardziej się wkurzałam ostatnio i wiedziałam, że tak znowu będzie.
Poczekaj, czerwona chwilę.
Wojna na pewno nie chce wiedzieć, o co mi chodzi. Okej. Tym razem mi nawet wyszło. Teraz ten moment, który najbardziej kuszę. Okej. Udało się. To jest kolejny ciężki moment.
Już jestem. Musiałam na chwilę pójść na korytarz.
Po piciu poszedłeś.
No, tak jakby. Alwin.
I mi.
Alwin i wiewiórki.
How can I help you? Whatever you need, I've got it.
Dla małej wiewiórki.
Brązową łopatę ona ma.
Okej.
Goodbye.
W tym miejscu klikam. Ciekawe, czy uda mi się dojść dalej niż ostatnio. Jak myślisz?
Nie wiem. Może.
Na początku grałam na telefonie, tutaj przeszłam. A ostatnio grałam na komputerze, tutaj nie przeszłam. Więc jestem jak najdalej na komputerze, mi się udało. Ten kod binarny, oh my god, jak mnie oczy bolą. Jeśli tobie będzie działać, to ci powiem, o co w nim chodziło. Kodzik raz, dwa, trzy,
O, tutaj jest jakiś questik w ogóle z tego, co widzę.
cztery. Okej, już nie ma tego kodu binarnego. Jestem jak najdalej, jak mi się udało dojść na komputerze. Jestem w na telefonie, mogę tak tylko przejść na obi, wiesz?
Jak widzicie, to jest gra o bardzo dobrej grafice, moi drodzy widzowie.
Na który stage ja jestem?
To Medieval Dynasty.
10! Uuu.
A gdzie mam iść, to w ogóle ja nie wiem. Świetnie.
It's nice to meet you.
Czy mi tylko światło?
It's nice to meet.
Okej. A to miejsce to ja wiem, gdzie iść. Właściwie to płynąć, ale mniejsza o to. Już źle popłynęłam. Świetnie.
Dobra, ja muszę teraz iść do jednego domku coś dać.
Najprostszy labirynt świata.
Dobra, idę do domku.
Teraz tylko będę przechodzić do takiej cięższej części. Potem ci powiem, o co będzie chodziło w tej cięższej części.
Mhm.
Tutaj jest taki laser. I ten laser muszę przeskoczyć, żeby dojść do drzwi.
No.
I nie udało mi się go jeszcze nigdy przejść.
Spoko.
Okej. Już prawie całkowicie go przeszłam. Co? Jaka jestem dobra! A jednak nie, skusiłam.
Mhm. Okej.
Znaczy, że chciałeś, żebym skusiła. Pa? Hop! Okej, udało mi się! O no.
Fajnie.
I... No, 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 no.
Idę teraz, jak widzicie, widzowie, do drewutni po wszystkie patyki i 6 kłód.
Nie udało mi się jednak.
Coś tu muszę odłożyć.
No myślę, że potrafię, jak zespełnisz się, to cię od razu zabić. To coś w obbi. Ale ktoś to głupio wymyślił. Właśnie, że jeśli tego nie dotykam, to też mnie zabija.
Mhm. To nie ten dom.
Myślę tak, że jak się spełni, to od razu cię nie zabija.
Mhm.
Głupio to jest zrobione.
No. W tym domu. Dobra. Jak widzicie, drodzy widzowie, czekaj, to ja cię kręcę, no.
No.
To teraz właśnie, moi drodzy widzowie, idę po mięso, żeby dać moim mieszkańcom. Jak widzicie, to jest czasami trochę wkurzająca gra, bo nie do tego domku włożyć. Znaczy tutaj można wybudować magazyny, i do których to wystarczy wkładać, no ale jeszcze nie chce mi się za bardzo budować tych magazynów, ale będę niedługo chyba budował.
Już nie dotknęłam.
Co ty?
Dobra, 37 patyków i quest wykonany. Tylko muszę iść do tego gościa teraz obciążonych, będę wolno szedł. Niestety muszę.
On sam nie może przyjść, skoro on czegoś chce?
Co?
Przecież on powinien przyjść, skoro on czegoś chce od ciebie.
No znaczy to jest średniowiecze, przychodziło się wtedy.
A nie chce iść do niego
Bo ja wykonuję dla niego misję, a nie on dla mnie, więc ja muszę do niego pójść.
Aha. Świetnie, za wcześnie skoczyłam. Okej. Wcale nie jest takie łatwe. I w tym momencie wtedy na telefonie przestałam grać, ponieważ miałam za ciężko, już miałam dosyć. Ale teraz się nie poddam. Spróbuję do końca, póki mi się nie uda.
No jak widzicie, to już wam mówiłem, moi drodzy widzowie, ale to jest gra, już wam to mówiłem, ale o dobrej grafice i polecam wam ją, ale ona trochę droga jest, więc trzeba uważać.
Jak nie, to proszę.
Czy się na pewno chce ją kupić. No. Bo jak się kupi i nie będzie grać, no to kasa pójdzie w las.
Nie dla każdego fajna.
Zostaw wam.
Właśnie, kiedy wyleci u ciebie odcinek z Simsów, chłopie? Że masz też Simsy.
Co?
Masz Simsy, kiedy wyleci u ciebie odcinek z Simsów?
Może jutro wpadnie, może.
Okej. Ten moment, w którym przed chwilą spuściłam, ale przecież tam mnie nie dotknęło, tam nie powinno już dolatywać.
Idę teraz do tego całego Sambora. No, muszę do niego iść, żeby questa wykonać.
On się wolno kręci. To nie wiesz, kto się szybko kręci, chłopie.
Mhm.
To w ogóle jest takie długie, że jak się spełnisz, to może cię od razu zabić.
Mhm.
Mega genialny był twórca tej gry, co nie? Roblox.
No.
Czyli do tego obby powinnam powiedzieć, niż to jest obby. Już zabije cię od tym, jak się zespałnisz.
No.
Miałaś na chwilę reakcję.
Mhm.
Zazwyczaj. On na przykład, jak tego nie dotkniesz, to robi ci, że ty to dotknąłeś. Mądre, co?
No. Czekaj, co to tam stoi? Kamień? Co to jest?
To nie...
Wilk tu jest! Dobra, przejdę jakby nigdy nic.
Jezus Maria, tu są watachy wilków. Trochę się boję.
No w końcu coś średniowiecze. W średniowieczu były wilki.
No tak, no ale nie spodziewałam się, że tu akurat będą, bo aktualizację tutaj musieli dodać, bo nie było ich.
Myślę, że nie ma w średniowieczu wilków? Albo były, ale ty ich nie widziałeś.
No tak, ale jak on ma blisko dom tych wilków. Ja bym mu radził opuścić ten dom i stąd uciekać.
Ale to nie jest twój dom, więc no. Serio. Byłam tam już prawie, ale przegrałam. Oh my god, no.
Mhm. Dobra, nie będę czytał tych dialogów, bo trochę to by zajęło. Co ja mam zabić w ogóle? Znajdź sowę. Jaką sowę do jasnej ciasnej?
No sowę! Nie wiesz, co to jest sowa?
Wiem, co to jest sowa, ale chyba będę próbował ją pałką. Czegokolwiek ona się nadaje, ta pałka.
Okej. Jestem, gdzie przed chwilą skusiłam. Okej. Okay. Tak dalej, jak mi się w ogóle w życiu udało.
Wow, co to jest? Drewniana figurka jelenia.
W którym jestem stage'u? 13. Nie zgadzam się pod 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. 4. Kurczę, jaki może być kod?
Dobra, na razie pójdę do domu.
Potem się zajmę tym questem. Bo ta moja postać jest bardzo, ale to bardzo głodna i potrzebuje jedzenia. Sowę mam jakąś zabić. Ale jak? Gdzie ona jest? Na ziemi? Na drzewach? Jesteś czerwona?
Jestem. Odkrywam kod jak gościa w gry. 2, 3, 2, 4. Jest!
Dobra, królik biegnie.
Okej. Dobra, już wiem, co to było. 4, 5, 4, 6.
Muszę wracać szybko w ogóle do wioski, bo ludzie mi chcą jeść i drewna opałowego. Tylko, kurczę, jak ja mam znaleźć tą sowę? To męczenie mnie tak denerwuje. Na razie mam to gdzieś tego questa, bo na razie go nie będę robił. No bo po prostu mi się nie chce szukać tej sowy, a ja nie mam łuku akurat ze sobą. A sowa go denerwuje. No kurczę, no ma gniazdo, no. Tam jak ma go nie denerwować? Komu mam dać to jedzenie? Tak szybko je zjadła? Dobra, niech mi się zrobi.
Który jest to 13?
Mhm. Mam nadzieję, że on w tym... On ma jeszcze więcej tamtego mięsa. A, nie, nie ma. Bo ja chyba od niego wszystko wziąłem. Bo mi jest potrzebne jedzenie. A ile są w ogóle warte te figurki?
Cie.
Zero? Serio?
Mhm.
Aha, świetnie.
Dobra. Jestem teraz w takim więzieniu, jeśli cię to interesuje. I muszę uważać na takie światło czerwone.
Mhm.
Ja z tego przegram. Jakiś był policjant mówił. Get in K, nom nom, <laughs> nie pytaj.
Mhm.
Są pączka. Okej. To jest teraz jakiś labirynt, czy co? Nie, jakaś droga po prostu. Aha. Jakiś haczek? Schodzę z laserem.
Hello there.
Wiedziałam. Musi być jakiś haczek.
Only the best products here.
Okej.
Goodbye.
Bye, goodbye. Goodbye.
Okej, jest helikopter. Enter in the bank.
Dobra, idę trochę pogadać z moją przyszłą żonką.
Okej, so.
Drodzy widzowie, więc... No, zaraz z nią sobie pogadamy trochę. Żeby jej podnieść i żeby mogła może za mnie wyjść. Oczywiście w grze, nie?
How are you?
Ja byłem teraz?
Sympatia, dobra. Pogawędka.
Aha, czy pan też wyjść z gry, skoro skończyłam to obby? Dobra, wychodzę.
Chyba temu brakuje jedzenia, tak mi się wydaje. Dobra, czerwona. Ja wkładam mu jedzenie. Dobra. No. No i co ona? Chyba na dzisiaj tak mi się coś wydaje. O. Już kończę odcinek.
No Roblox, no Roblox, no Roblox. I'm waiting for you, I'm waiting for you. In Roblox.
Czyli chcesz Robloxa nagrać?
No, a ty nie też?
A możemy jutro?
I'm in Roblox.
Dobra. Ale to zaraz, dobra?
Hello there.
Chcę tylko widzom pokazać, jak się sprzedaje, bo wiem, że może mnie oglądać jeden widz, który też będzie może miał kiedyś Medivala, więc będzie wtedy fajnie.
Best goods in the valley. See you soon.
Tak się sprzedawało, pokazałem właśnie. Patyki są. Dam temu gościowi.
To ja mam taki pomysł, ale wiem, że się na niego nie zgodzisz.
Jaki?
Ja bym chciała zagrać z telefonu.
Ale nie mam tam kanału.
Ale ja będę grać na telefonie.
No.
Mogę?
Okej, byśmy mogli tak zrobić.
Hello. Goodbye.
Popin, jaką ty masz dziwną twarz. Dobra, na dzisiaj to ja zapisuję już grę. I no cóż, drodzy widzowie, na dziś to wszystko z Medieval Dynasty, więc cześć i widzimy się w następnym odcinku, który może jeszcze być dziś, ale będzie z Robloxa, być może. To hej, cześć i czołem.